What do you mean two days for?
Dlaczego na dwa dni?
He said to leave enough firewood for the next weary traveler.
Powiedział, żeby wziąć drewno dla kolejnych podróżnych.
You heard that, John?
Prawda, Janie?
Mm-hmm. What if there isn't enough?
A jeśli nic nie będzie?
Used up all the dry stuff.
That's why it's good to have some strong bodies around, like the Sons of Thunder here.
Dlatego dobrze jest mieć ze sobą siłaczy, synów gromu.
What, you told him?
Powiedziałeś mu?
Don't worry.
Spokojnie.
He made himself look just as bad as you did.
Wyglądał równie marnie jak ty.
Hey!
Who is that?
Kto to?
Maybe it's a scout from...
Może to zwiadowca z...
Where are we, Seleucia?
Gdzie my jesteśmy? W Seleucji?
Maybe he's just walking.
Może tak sobie idzie.
No one just walks into the shack.
Nikt tak sobie tędy nie chodzi, oprócz nas.
No one but us.
Don't come any closer!
Nie podchodź bliżej.
Shalom.
Szalom.
He's Jewish.
To Żyd.
You think?
What do you want?
Coś ty. Czego chcesz?
For the Romans to go away?
Żeby Rzymianie odeszli.
For a pretty wife someday.
Znaleźć piękną żonę.
I ate a fattened goose once.
A raz zjadłem tuczoną gęś.
I love that again.
Chętnie to powtórzę.
Are you followers of the Rabbi Jesus of Nazareth?
Jesteście uczniami Jezusa z Nazaretu?
Don't say anything.
Nie odzywajcie się.
Could be a spy.
Może być szpiegiem. Czyim?
Spying for whom? For what?
There are spies, but they're not smart enough to dress like this.
Być może. Ale szpiedzy nie wpadną na to, żeby tak się ubierać.
Are you Simon, son of Jonah?
Ty jesteś Szymon, syn Jony.
Who are you?
Kim jesteś?
You're new at this.
Jesteś nowy.
I get it.
Po jakimś czasie nie zdziwisz się, kiedy człowiek taki jak ja pojawi się znikąd z przesłaniem, które może przekazać Jezusowi jedynie osobiście.
Once you've followed your rabbi for long enough, you won't even blink when a strange man such as myself walks out of the woods. The message he can only give to Jesus directly.
Yeah, we are pretty new.
Wszyscy jesteśmy nowi, ale nie głupi.
Doesn't make us dumb.
We can't let you see the rabbi without knowing your business.
Nie pozwolimy ci na to, nie znając twoich zamiarów.
I can't say.
Nie mogę powiedzieć.
If you want to send me away, fine.
Jeśli mnie odeślecie, w porządku.
Say hello to my friend Andrew for me, though.
Pozdrów ode mnie mojego przyjaciela Andrzeja.
What do you think?
Co myślisz?
I don't know.
Zaprowadźmy go.
Bring him in, I guess. Let Jesus figure it out.
Niech Jezus to rozstrzygnie.
Something's not sitting right with Simon.
Coś nie tak, Szymonie.
Andrew has friends.
Andrzej i przyjaciel?
Philip!
Filip!
Hey! <laughs> There he is!
Witaj! Jak ty wyglądasz?
Ah, what did you expect, huh?
Cuchniesz. A czego się spodziewałeś? Chodź.
What are you doing here?
Co tu robisz? Zaraz wszystko opowiem.